Dzień dobry, dzień dobry, witam w kolejnym odcinku Raportu Kubickiego. Moi drodzy, często mnie pytacie, no i tu zaraz by ktoś powiedział, kto cię pyta? Masz tylko trzech obserwujących. No nie, to taki żart oczywiście. Jest was wielu. Często mnie pytacie, gdzie tą koszulkę można kupić. Podlinkuję pod filmem adres, gdzie możecie ją nabyć. Naprawdę są tanie, a generalnie tego typu koszulki można powiedzieć, że to jest moje ubranie robocze, jeżeli chodzi o nakręcanie filmów. Więc stosując zasadę B H P, no muszę mieć zawsze konkretne ubranie robocze. A czy wiecie, co to jest zasada B H P? Biały, heteroseksualny Polak. Tak, moi drodzy, stosuję tą zasadę. Ale dosyć śmieszkowania na początek, przechodzimy do materiałów, a będą ciekawe. Moi drodzy, pierwszym tematem, który chciałbym poruszyć, jest to mm, temat naszych południowych sąsiadów. Na waszych ekranach Robert Fico. W czym jest problem? Otóż premier Słowacji Robert Fico oświadczył: chcę odpowiedzieć na zirytowane oświadczenie ambasadora Wielkiej Brytanii na Słowacji, pana Bakera, który skrytykował mnie za moje uwagi w rosyjskiej telewizji. Powinieneś bardziej martwić się jakością relacji zachodnich mediów z wojny na Ukrainie. Zobaczysz, że to tylko okrutna propaganda, która cię broni. Nie ma podstaw. Proszę o powstrzymanie się od tych materiałów z nieuzasadnioną ingerencją w politykę suwerennego rządu słowackiego. Fakt, że reprezentujesz większe i silniejsze państwo na Słowacji, nie daje ci prawa do angażowania się w niedopuszczalne zachowanie. Słowacja nie jest kolonią brytyjską. Po drugie, jeśli nie jesteś taki jak ja, który twierdzi, że Zachód jest zainteresowany pokojem na Ukrainie, proszę podaj mi przynajmniej jeden pozytywny przykład inicjatywy pokojowej z Zachodu czy Wielkiej Brytanii. Nie ma takiego przykładu. Wręcz przeciwnie, wszystko co się wydarzyło, było dziełem zachodnich polityków, którzy zrobili wszystko co możliwe, aby w kwietniu dwa tysiące dwudziestego drugiego roku nie zakończyć porozumienia w Turcji. A zaraz po wybuchu konfliktu nie podpisano żadnego konkretnego, gotowego porozumienia pokojowego, nawet w pewnym momencie, a plan pokojowy Zełenskiego obrócił się w pył, wydawał się niepewny. Moi drodzy, naprawdę zazdroszczę Słowacji takiego premiera. No cóż, mamy to, co mamy.
Myślę, że niedługo. A wy dajcie znać w komentarzu, co myślicie o wypowiedzi pana premiera Fico. Moi drodzy, następny temat, który chciałbym poruszyć, jest to temat bardzo istotny. Myślę, że zresztą jak każdy w moich odcinkach. W tej chwili na waszych ekranach to jest nomen omen nie kto inny, tylko y, tak naprawdę w moim odczuciu największy oszust, tak, dwudziestego pierwszego i dwudziestego wieku. O co chodzi? Współzałożyciel Microsoftu Bill Gates ostrzega, że wkrótce nastąpi następna pandemia i wzywa do bycia przygotowanym. Gates powiedział, że prawdopodobieństwo wystąpienia kolejnej pandemii w ciągu najbliższych czterech lat budzi poważne obawy. Obawy dotyczące kolejnej pandemii i tego, czy świat jest na nią przygotowany, stały się powszechne, odkąd C dziewiętnaście wpędził świat w kryzys gospodarczy i zdrowotny na tle bezprecedensowego wybuchu epidemii w dwa tysiące dwudziestym roku. Gates, który od dawna głośno mówi o zagrożeniach związanych z wybuchami chorób, jest ważną postacią w kształtowaniu globalnej polityki i inicjatyw zdrowotnych. W wywiadzie dla The Wall Street Journal Gates powiedział, że jego zdaniem prawdopodobieństwo wystąpienia naturalnej pandemii w ciągu najbliższych czterech lat wynosi dziesięć do piętnastu procent. Według Gatesa rządy świata powinny już teraz zacząć przygotowywać się na wypadek poważnej epidemii wirusa. Cytuję. Miło byłoby myśleć, że jesteśmy na to bardziej gotowi niż ostatnio, ale jak dotąd tak nie jest. To jest cytat z Gatesa. Kiedy reporter rzucił mu wyzwanie, odparł: na pewno nie jesteśmy gotowi. Gates nie pokusił się jednak o wyjaśnienie, w jaki sposób społeczeństwo może się przygotować. Ludzie, zamiast dojść do porozumienia co do tego, jakich narzędzi brakuje, w większości wciąż rozpamiętują popełnione błędy. Tak kontynuował Gates. Moi drodzy, on, tak jak na przykład w Polsce, ponad dwieście tysięcy nadmiarowych zgonów uważa błędem. Rozumiecie? To jest ludobójca. Cytuję dalej. Dlatego nie powiedziałbym, że jesteśmy tak daleko, jak można by się spodziewać, skoro stracono biliony dolarów i miliony istnień ludzkich. Zobaczcie, w jakiej kolejności. Najpierw biliony dolarów, a dopiero miliony istnień ludzkich. To nie pierwszy raz, kiedy Gates krytykuje sposób, w jaki świat poradził sobie ze skutkami pandemii C dziewiętnaście. W dwa tysiące dwudziestym drugim roku napisał książkę pod tytułem Jak przewidzieć następną pandemię, w której wezwał do zaostrzenia polityki kwarantanny, zwiększenia inwestycji w monitorowanie chorób oraz zwiększenie badań i rozwoju szczepionek. Komentarze Gatesa pojawiły się po tym, jak Centralna Agencja Wywiadowcza C I A poparła teorię, że wirus C dziewiętnaście odpowiedzialny za pandemię został stworzony w laboratoriach. C I A poparła teorię wycieku laboratoryjnego w ocenie opublikowanej w sobotę na polecenie nowego dyrektora Johna Ratcliffe'a.
Chociaż C I A uważa obecnie, że najbardziej prawdopodobne jest, że wirus pochodzi z laboratorium biologicznego, rzecznik agencji powiedział, że wciąż ocenia się zarówno scenariusze związane z badaniami, jak i naturalne pochodzenie pandemii C dziewiętnaście pozostaje prawdopodobne. Ratcliffe, który od dawna twierdzi, że wirus wydostał się z chińskiego laboratorium, w piątek powiedział Breitbart News, że nie chce już, aby C I A została z dala od marginesu debaty na temat pochodzenia C dziewiętnaście. Tymczasem Ministerstwo Obrony Rosji oskarżyło miliardera Billa Gatesa o finansowanie działań związanych z bioterroryzmem, których celem jest redukcja populacji. Jak podaje Slay News, rosyjskie Ministerstwo Obrony podniosło alarm na konferencji prasowej, na której urzędnicy stwierdzili, że Fundacja Gatesa jest głównym sponsorem kompleksu amerykańsko-afrykańskich laboratoriów biologicznych. Zwracając się do mediów, generał dywizji Aleksiej Rtishczew, zastępca dowódcy Wojsk Ochrony Jądrowej, Chemicznej i Biologicznej Sił Zbrojnych Rosji ostrzegł. Amerykańscy specjaliści, którzy potrafią wzmocnić patogenne funkcje mikroorganizmów, aktywnie działają. Rtiszczew twierdzi, że rosyjskie wojsko odkryło dowody wskazujące na to, że Gates finansował amerykańską działalność biologiczną w Afryce. Co ciekawe, Rtishczew oskarżył również fundację Clintonów o udział w eksperymentach. Podczas odprawy powiedział: Administracja U S A postrzega ten region jako nieograniczony naturalny rezerwuar niebezpiecznych czynników zakaźnych i poligon doświadczalny dla eksperymentalnych leków. Rtishczew twierdzi również, że Fundacja Gatesa realizuje projekt w osiemnastu krajach Afryki, którego celem jest zbadanie charakterystyki występowania infekcji i odporności patogenów na leczenie. Epidemiolog Fundacji McCulloch Nicholas Hulscher wypowiedział się na temat oskarżeń rosyjskiego wojska o stosowanie materiałów wybuchowych. Z briefingu rosyjskiego Ministerstwa Obrony wynika, że Fundacja Gatesa jest głównym sponsorem kompleksu amerykańsko-afrykańskich laboratoriów, zauważa Hasler. Hulscher, przepraszam. Przejęzyczenie. W wywiadzie udzielonym Maris Z w programie Media Blackout Hulscher podniósł kwestię wysiłków Gatesa zmierzających do wywołania kolejnej pandemii, komentując jednocześnie ostrzeżenia Rosji. Tymczasem członkowie Światowego Forum Ekonomicznego ujawnili plany masowego szczepienia ogółu społeczeństwa co sześć miesięcy, długo działającymi szczepionkami M R N A w ramach rzekomych wysiłków mających na celu zwalczanie wielu chorób. Podczas dyskusji panelowych na corocznym spotkaniu Światowego Forum Ekonomicznego w Davos w Szwajcarii globaliści przedstawili plany dotyczące medycyny precyzyjnej opartej na technologii długo działających zastrzyków wrażliwych na klimat, szczepionek i terapii M R N A w przypadku chorób niezależnych.
Tak, moi drodzy, taka sytuacja. No ja myślę, że w komentarzach to się zagotuje. Moi drodzy, następny temat, również szokujący. Materiał pochodzi od Juliana Assange'a. Kto wie, ten wie. Ale moi drodzy, do rzeczy. Ciekawa sprawa. Zaskakujący raport Światowego Forum Ekonomicznego obiecuje ułaskawienie tym, którym udałoby się zamordować prezydenta Trumpa. W całym kraju w Stanach Zjednoczonych szaleją fale uderzeniowe. Raport twierdzi, że grupa światowej elity zebrana w Davos knuje epicką zdradę. Oznacza to zabójstwo prezydenta Donalda J. Trumpa. Nie należy przeoczyć plotek o tym podstępnym spisku. Rozpacz elitarnego tłumu, dlaczego Trump ich przeraził w ogóle, moi drodzy. Trump nie jest zwykłym przywódcą. Polityka, którą stawia Amerykę na pierwszym miejscu, nieustraszenie ujawnia korupcję, wywołała strach globalnych tłumów. Przez dziesięciolecia elitarnym grupom udawało się zachować tajemnicę, zniekształcając wojnę i gospodarkę. Teraz zaalarmowała ich obietnica Trumpa złamania nowego porządku światowego. Davos. Podręcznik planów wtajemniczeni ujawniają, że Klaus Schwab, który planował masowy reset, obiecał ułaskawienie tym, którzy uciszyliby Trumpa. Ten zły motyw pachnie rozpaczą, gdy grupa elit walczy o utrzymanie kontroli. Epstein and Gates i mroczny sekret. Nagły rzekomy szantaż Billa Gatesa przez Jeffrey'a Epsteina nie był przypadkiem. Zobowiązanie Trumpa do ujawnienia listy klientów Epsteina wstrząsnęło całą elitą, powodując, że miliarderzy walczyli o ochronę swoich sekretów. Ten moment był zbyt odpowiedni, by go zaniedbać. Milczenie mediów, moi drodzy, jest tak głośne, że aż w uszach szumi. Media głównego nurtu kontrolowane przez te elitarne grupy zdecydowały się milczeć i ich zmowa ujawniła ich rolę w tym oszukańczym systemie. Zamiast informować opinię publiczną, odwracali uwagę i oszukiwali. Wezwanie do działania. To jest większe niż Trump. To kwestia amerykańskiej suwerenności i walki o wolność. Złym planem elity jest wypowiedzenie wojny demokracji. Teraz nadszedł czas, aby patrioci się zjednoczyli, odrzucili kłamstwa i domagali się sprawiedliwości. Walka o wolność jeszcze się nie skończyła, dopiero się zaczyna. Z prawdą i jednością obnażymy ciemność i będziemy bronić naszego kraju. Stać niewzruszenie. Ameryko i świecie, nadeszła burza, a walka dopiero się zaczyna. Jeżeli chodzi o czas, nie wahaj się, bo od tego zależy wolność. Moi drodzy, to jest materiał uzyskany od Juliana Assange'a. Ale widzicie teraz, jaki mają ból dupska związany z Trumpem. Ja powiem tak, jak ja to widzę. Myślę, że Do pewnego stopnia mieli Trumpa pod kontrolą. Jednakże chłop twierdził, że nie chce być popychłem, tylko to on chce mieć władzę całkowitą. Jak się to skończy? Zobaczymy. A na was liczę w komentarzach. Moi drodzy, i następny temat nie mniej szokujący. Tak naprawdę w tej chwili na waszych ekranach nieprzypadkowa grafika. Ona już była kiedyś w jednym z naszych programów, gdzie to yy, opowiadałem, jak ten jeden z ukraińskich oficerów wykradł dokumenty i wywiózł do Stanów Zjednoczonych. Ale tu jest grubszy temat. Ujawnimy najciekawszy i najciemniejszy sekret C I A na Ukrainie. I jest gorzej niż myślisz. C I A jest, C I A jest zaangażowane nie tylko w tajne operacje na Ukrainie, ale także w planowanie globalnego zarządzania, rozwój broni biologicznej i ludzkie cierpienie. To nie jest zagadka, to się już dzieje teraz, a dowody są usuwane na twoich oczach. Kalendarium. Rok dwa tysiące czternasty. Przewrót na Majdanie nie jest rewolucją. Tak zwane powstanie było zamachem stanu zaprojektowanym przez C I A w celu ustanowienia marionetkowego reżimu. Atak z użyciem fałszywej broni spowodował eskalację chaosu, także obalił demokratycznie wybranego prezydenta. Nowy rząd nie był dla ludzi, ale był dla NATO i Stanów Zjednoczonych oraz wiodących grup na całym świecie. Demaskowanie broni biologicznej i eksperymenty na ludziach. C I A wykorzystała finansowanie przez U S A i stworzyła laboratorium biologiczne na Ukrainie do opracowania bioli-, broni biologicznej, zamaskowanej jako badania zdrowia publicznego. Wiejscy cywile stali się eksperymentatami, zarazkami przeznaczonymi do użytku na wojnie. Wybuchy epidemii na obszarach konfliktu nie były wypadkami, ale testami terenowymi. Operacja Złota Rybka. Zabójca w przebraniu sieci, wyszkolone przez C I A, infiltruje Rosję, aby przeprowadzić sabotaż, zabójstwa i atakować infrastrukturę. Każda eksplozja i zabójstwo są inscenizowane w celu oczernienia Rosji, promowanie propagandy i uzasadnienie wspierania interwencji U S A. Kryzys uchodźczy. Kopalnia złota, handlu ludźmi. Pod przykrywką pomocy humanitarnej wyczyny sieci powiązanej z C I A uciekły z Ukraine, wysyłając kobiety i dzieci do sieci przemytniczej. Nie jest to szkoda pośrednia, ale celowa operacja mająca na celu czerpanie korzyści z ludzkiej nędzy. Maszyna, maszyna medialna C I A. Od żniw śmierci po propagandę o ukraińskim zwycięstwie. C I A kontroluje historię na całym świecie. Jaka jest prawdziwa historia? Ukraina przegrywa, a C I A defrauduje miliardy dolarów, zakopując prawdę.
Zacierające dowody. Ostatnie tuszowanie C I A ucisza sygnalistów, niszczy dokumenty i zmusza wysokich rangą ukraińskich urzędników do zniknięcia. Ich celem jest napisanie historii na nowo i zatuszowanie swoich zbrodni. To nie tylko sprawa Ukrainy, to kwestia globalnej kontroli. Broń biologiczna, handel ludźmi, manipulacje psychologiczne to dopiero początek. Jeśli nie ujawnimy prawdy, to główny plan dominacji zostanie ujawniony na całym świecie. Nadchodzi burza. Czy się temu oprzesz? Moi drodzy, ten materiał otrzymałem od Joe Rogana. Kto nie wie, wygooglować. Tak, moi drodzy. I znów liczę na wasze komentarze. Oj, będzie się działo. Moi drodzy, i zapewne tak się zdziwiliście, dlaczego ja tak o Trumpie, o tych dziwnych sytuacjach. No to ja wam powiem, w czym jest rzecz. W tej chwili to jest już przetłumaczona na polski ustawa Fair Tax z dwa tysiące dwudziestego piątego roku, wprowadzona, moi drodzy, trzynastego stycznia dwa tysiące dwudziestego piątego roku. O co chodzi? Załącznik numer dwadzieścia pięć, sto dziewiętnasty Kongres, pierwsza sesja. Promocja wolności, sprawiedliwości i szans ekonomicznych poprzez zniesienie podatku dochodowego i innych podatków, zniesienie Internal Revenue Service, czyli to jest ruchomej stopy procentowej tak naprawdę, to jest te wahnięcia, to co w Polsce nazywa się WIBOR-em. I wprowadzenie krajowego podatku od sprzedaży, który będzie administrowany przez wszystkie stany. Oczywiście, moi drodzy, ja to podlinkuję, ale o co chodzi? Chodzi o to, że znoszą wszystkie podatki w Stanach Zjednoczonych, będzie tylko jeden podatek, dwudziestotrzyprocentowy i płaci go ostatni ten odbiorca na samym końcu. Oczywiście wszyscy yy, bogaci się burzą, a Trump ma swoją wizję i powiedział krótko. W ten sposób pobudzi się gospodarkę, bo jeżeli podatki będą mniejsze, to ludzie będą chętniej je płacić. Proste. Jeden podatek wystarczy i to jest wszystko. Państwo się utrzyma. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Czy to się uda? Nie wiem. Ale mam tylko jedną do was rzecz. Zwróćcie uwagę, który z polskich polityków tak optuje, żeby znieść WIBOR. Bo wiecie, w Polsce w tej chwili WIBOR polega w ten sposób, że wszystkie banki, które są, zmawiają się, że od dzisiaj tyle i tyle kosztuje kredyt i dziękuję. Mówiąc krótko, ustalają cenę, po ile są pieniądze. Tak to można powiedzieć, takim językiem, jak to się mówi, po Instytucie Chłopskiego Rozumu. Trump to zlikwidował.
Wcale się nie dziwię, że Światowe Forum Ekonomiczne ma takie zapatrywania na Trumpa, jakie ma. A wy dajcie znać w komentarzu, co wy o tym myślicie. Moi drodzy, w tej chwili na waszym ekranie zdjęcie człowieka, który stworzył bestię. Tak, powiedziałem tak przewrotnie. Bestia to książka Cywilizacja nad przepaścią autorstwa Marka Tomasza Chodorowskiego. Marek Tomasz Chodorowski jutro o godzinie dwudziestej będzie gościem na naszym live'ie. Moi drodzy, jest kilka pytań wrażliwych, ciekawych, jak również drażliwych, które chcemy zadać panu Markowi. Zapytamy, czy prawdą jest, że będzie kandydował w wyborach na prezydenta, jak również kilka innych pytań związanych właśnie z geopolityką. Gorąco Was zapraszam do udziału w tej transmisji, gorąco Was zapraszam do zadawania pytań i przede wszystkim do udostępnienia, bo rzadko można, że się tak wyrażę, pana Marka spotkać w tak swobodnej rozmowie. Zapraszam gorąco, bądźcie czujni, pamiętajcie. Za dziś dziękuję, zapraszam do lajkowania, subskrybowania i oczywiście, żeby puknąć dzwoneczek. A oczywiście jeszcze suchar. Jedno z miast w postępowym kraju Europy Zachodniej, mieszkanie socjalne, imigranci z Afryki, siedzą sobie, ojciec z synem i syn tak patrzy przez okno i mówi tak: tato, a co to właściwie jest ten socjalizm? No socjalizm to jest to, co my mamy teraz. To znaczy, no biali pracują, a my sobie siedzimy w domu i z tego korzystamy. Tato, a ci biali to się nie buntują? No pewnie, że się buntują, ale wtedy to, wtedy to my to nazywamy rasizmem. Dobrego dnia wam życzę. Trzymajcie się. Hej!